Także tak to widzicie, osiem trzydzieści za flachę na skupie złomu Uniwersum, za grzejniczek pójdzie na paliwo, na dojazdy. Tak to bywa. No mitomania straszna naprawdę, no mówię, jak ja zacząłem słuchać tego, co ten Barnej zaczął bredzić o tej sprawie dla reportera, to wszystko wam przecież opisałem. Jakiś tam gada, że tu nagle Rafał Kosno niespodziewanie przyjechał, tak dalej. No Barneju, jak niespodziewanie, no. To ja przypomnę, jak to było. Poszliście, chcieliście obrobić dupę innym pomagającym yy, i wsadzić Krzyśka do D P S-u, żeby przejąć jego majątek. Po znajomości żeście sobie załatwiali tam w sprawie dla reportera jednostronny paszkwil, audycje, pomówienia, same kłamstwa, mitomanie, farmazony i tak dalej. Żeście się tym pochwalili, to zadzwoniłem i powiedziałem, że jestem dziennikarzem z Białegostoku i skoro ma być audycja w telewizji publicznej na temat Krzysztofa Kononowicza, to zgodnie z ustawą prawo dziennikarskie on ma też prawo się wypowiedzieć. Oczywiście oni powiedzieli, że nie, oni nie przyjadą do niego tu do Białegostoku, bo on goni dziennikarzy i w ogóle nie mają z nim kontaktu. Ja mówię, ale ja go przywiozę. I przywiozę też Majora na występy. Skoro chcecie i o nim mówić, to on też ma prawo wystąpić. No, tylko że za pierwszym razem faktycznie jechaliśmy, jechaliśmy na te nagrania i żeśmy nie dojechali, bo samochód nam się zepsuł. Sprzęgło akurat wtedy padło w Skodzie. Wracaliśmy na lawecie, też filmy z tego są na kanale. Ale już w decydującym momencie, kiedy były te nagrania już w studio z tymi ekspertami, no udało nam się dojechać. I ja tak samo przecież zadzwoniłem, powiedziałem, że mało tego, proszę Państwa, że ja Państwu przywiozę Krzysztofa Kononowicza, czyli bohatera tej audycji, yy, na nagrania, to jeszcze zaproszę Adama Czeczetkowicza, który jest ojcem jego medialnej kariery. On opowie, wytłumaczy. I jeszcze jako przykładowego widza proponuję, na przykład możemy zaprosić Adama, organistę Tomę, który opowie, dlaczego młodzi ludzie w ogóle oglądają te filmy. Co oni w nich widzą takiego, że chcą je oglądać i tak dalej, i tak dalej. No i tak się stało, a nie tam, Barneju, że ty opowiadałeś, że organista to na organach nie potrafi grać, nie umie grać i tak dalej, i tak dalej. No i w ogóle to tam, pamiętam, zachodzimy. Wy faktycznie tam, szczególnie tam przedswelony, to o śmietnikach cały czas opowiada, to go traktowali jako takiego śmiecia, więc gdzieś tam na korytarzu się poniewierał. No, a ja tam zachodzę, patrzę, Jan Śpiewak z Warszawy jako ekspert. Janka akurat znałem wcześniej z Białegostoku, bo coś z nim nagrywałem.
Yy, o Białymstoku, o aferach, bo on też różne afery w Warszawie ujawnia, w Białymstoku. Yy, no i tam oczywiście, kto tam jeszcze, i Konowicz, i właśnie ten yy, mecenas Kaszewiak. I od razu w punkt mówi, o co chodzi, że to banda po prostu oszołomów, co chciała zarabiać na Krzyśku Kononowiczu i teraz mają ból dupy i żal, że im nie wyszło. Złodzieje, oszuści i farmazony. I oni od razu załapali, że to w ogóle to, co oni tam do tej pory powciskali, te kity, jakieś kradzione, zmontowane filmy, to wszystko to fikcja i to w ogóle bzdury i dlatego audycja koniec końców wyszła inaczej. A jeszcze wyszła inaczej, bo to ja opublikowałem nagranie, tam ponad sto minut, dźwiękowe, sam dźwięk ze studia i tam możecie sobie prześledzić, jak telewizja co zostawiła, co wycięła z tych nagrań. Także ty, Barnej, ty nie opowiadaj farmazonów, bo tu wszystko jest ponagrywane, żeby każdy mógł sobie obejrzeć, sprawdzić. I to kitu ludziom nie wciskaj, nie kradnij, nie oszukuj. Jakbyś był uczciwym człowiekiem, to byś się zachowywał jak normalny człowiek uczciwy i tak dalej, i twój brat, i ta mafia cała, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, więc próbowaliście tam ludziom powciskać kit, nikt się na to nie nabrał. Jesteście tam wyśmiani w ogóle. Sam kasujesz, uciekasz kanały. No przecież to nie ja kazałem, kurna, mówić ci o tym testamencie. No to było już tak głupie i kretyńskie, albo ten patostreamer Wójcik, co zaczął opowiadać, że on jest przeciwko patostreamom, no. To dopiero by było, jakby pokazali te fragmenty przecież jego wyczynów. Jak tam rucha matkę, rucha syna i pijany i tak dalej. I te wszystkie różne kebaby i lampy i w ogóle. No po prostu taki maksymalny zwyrol, nie? Po prostu człowiek odklejony, chory psychicznie, zupełnie nie przestrzegający podstawowych zasad e, moralnych, honorowych. Taka szmata po prostu zakłamana, złodziej, oszust i jak sam się przyznaje, pedofil do tego, no. Pijak, menel i tam wszystko co najgorsze i tak dalej. No. Kogo wy chcieliście nabrać, to ja nie wiem, doświadczonych ludzi. Nie nabraliście tam nikogo. Kononowicz nazwał was czubkami, więc wiecie, do kogo pretensje, to ja naprawdę nie rozumiem. Zachowujcie się normalnie, to, to chyba wam lepiej w życiu po prostu będzie, tak mi się wydaje. A nie tam cały czas pokazujecie, że leczenie w choroszczy to chyba za mało.